I znowu robisz coś w białych rękawiczkach, ale tak, żeby się tak fajnie przypierdolić do czegoś, nie? Fajnie, fajnie tak jest, nie? Fajnie. Sam mówisz, żeby się nie czepiać życia prywatnego, ale sam zadajesz takie pytania i w imię czego? W imię chyba tego, żeby komuś bić szpileczkę, bo nie pasują komuś twoje metody.
Masz puszystą brodę dzisiaj i włosy.
Mm.
Gdzie Irokez miał robić ten test, tam gdzie pobrał te, te sprzęty wszystkie. Zaprowadził mnie do miejsca, gdzie ponoć według relacji Irokeza dwa lata temu oświadczyła mu się Agusia Agusia z kanału Agusia Agusia. Albo w tej chwili J T O Fan Club lub Fan Club J T O. I
I właściwie, właściwie nie wiemy, jak mamy to wszystko ogarnąć.
Ten brylant nie wiem, co to jest. Może jakiś...
To nie jest brylant. To jakiś opal albo coś. Ja potrzebuję przynajmniej sześćdziesiąt pięć metrów.
Kurwa tak. <laughs> Ja pierdolę.
To muszę ci powiedzieć, że jestem z ciebie dumna.
Nie żałuję.